Hej, z tej strony alilove kropka p l i w tym odcinku unboxing kolejnej paczuszki ze sklepu Trading Shenzhen kropka com. Tym razem jest to paczuszka z Mi Bandem szóstką. Yy, co jestem w ogóle ciekawy, jakie tutaj dodatki zostaną, o ile w ogóle jakieś będą. Mam nadzieję, że nie kolejny kabelek O T G, bo jak już wspominałem wielokrotnie na poprzednich filmach z unboxingiem, mamy już, już ich naprawdę sporo. Em, Co więcej, zobaczymy też, y, no ogólnie z czego składa się zestaw, co jest dołączone. No i sama w sobie, sam w sobie unboxing oczywiście poprzedza recenzję, także nie przedłużając, bierzemy się do działania. Oczywiście zobaczcie, jak tutaj jest to solidnie zapakowane i dotarło do mnie to, e, pocztą polską. Wysłane zostało z Luksemburga. Co ciekawe, m, powinno to trafić do mnie do rąk własnych, gdyż jest to przesyłka, em, no nie za pobraniem, ale wymagająca mojego podpisu, e, ale zostało zostawione w skrzynce awizo, e, także nie wiem, jak tutaj to poczta rozwiązała. Tego typu przesyłka to jest w ogóle paczka. Numer śledzenia wskazuje na paczkę, powinna przyjść paczka, ale Poczta Polska stwierdziła, że trzeba zostawić awizo w skrzynce. Ok. <clears throat> Rozwieramy wszystko. O, to jest. No zobaczcie, solidność pakowania zachwyca. Naprawdę z takiej wielkiej paczki otrzymujemy tylko delikatne pudełeczko z Mi Bandem. Mm, Tutaj szczerze mówiąc nie wiem jeszcze, czy jest to tylko jedna jedyna wersja globalna, chińska, czy w ogóle może nie ma podziału takiego, e, ale paczuszka jest chińska. Widzimy tutaj różne opisy, ładnie mieniąca się cieniutka paczuszka. Oczywiście więcej poznamy, z, więcej o tym, e, Mi Bandzie szóstce dowiecie się z samej recenzji, ja też się z nim zapoznam. E, no a tutaj tak pierwotnie widzę, że jakieś... E, nagrywam ten film w ogóle telefonem Mi jedenaście Ultra, także też możecie od razu oceniać jego jakość. Jak widać, problem z fokusowaniem przez ten laserowy autofokus no jest nadal duży. O, teraz może się udaje. Dobra, mm, otwórzmy sobie paczuszkę i wyjmijmy tegoż Mi Banda. Zobaczymy, jaki kolor dostałem, gdyż iż nie miałem wpływu na kolor.
Dobra. Ciach. To tyle. E, ogólnie żadnych dodatków tutaj nie ma w Mi Bandzie. Także w tej paczce od Trading Shenzhen. No powiem Wam, mm, całe to pakowanie takie bardzo minimalistyczne, bym powiedział. Tak skromnie wszystko. O, nie wiem, czy to wynika teraz z tej oszczędności papieru, czy może z czegoś innego. E, opaska. No. Wyłączę może światło. O, trochę lepiej jakby widać. Tutaj jest ta fasolka z czytnikami, ładne logo Mi. Mi Band jest chyba wyłączony. Nie wiem, jak się go włącza w ogóle. Dobra, ale to opanujemy. E, tutaj silikonowa, mm, silikonowy pasek, jak widać, i półtora calowy ekran AMOLED, jak dobrze, e, widziałem i dobrze spojrzałem. Tak, półtora calowy, czy półtora centymetra? Nie, półtora calowy chyba, nie wiem. Yy, ekranik AMOLED. Dobra, zobaczmy, co dalej mamy tutaj. Widzę kabelek U S B do ładowania. I tutaj dalej znajdziemy, co? Znajdziemy Quick Guide'a. Quick Guide'a i nic więcej. Quick Guide w języku chińskim informuje, co wszystko się znajduje w którym miejscu, kabelek do ładowania, jak tutaj wypinać fasolkę, jak podłączyć, jak chyba uruchomić, aplikacja do pobrania, aczkolwiek Mi Home czy tam Mi Fit powinien bez problemu łączyć się, ale może jeszcze jakaś dedykowana, osobna do tego aplikacja będzie. To jest w ogóle pierwszy mój Mi Band, także nigdy wcześniej Mi Banda oryginalnego od Xiaomi nie miałem. Miałem jedynie różne podobne do Mi Banda opaski. Ja w ogóle nie jestem zwolennikiem smartwatchy i takich opasek sportowych, trackerów, czy jakkolwiek to się nazywa. Tutaj logo Mi ładne na kabelku. Sposób ładowania chyba jest magnetyczny, tak jest, przykładamy i od razu magnesik nam wyłapuje. O, i się trzyma. To nic, ja sobie podładuję teraz, albo na szybko zróbmy to, żeby zobaczyć, czy i jak. Tutaj mam laptopa odpalonego akurat, to pod U S B podłączymy.
Coś się wyświetla, wyświetla się godzina jedenasta pięćdziesiąt osiem i zero procent baterii, także trzeba podładować telefon, e, telefon, tę opaskę. Jakieś tutaj znaczki, czyli pewnie język chiński. Liczę, że da się wgrać język angielski chociażby, a później pewnie język polski. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o unboxing opaski Mi Band sześć. Jeżeli macie jakieś pytania co do opaski, coś na co powinienem zwrócić uwagę, coś co Was interesuje, dajcie znać w komentarzu. Odniosę się do tego w recenzji, która jak zwykle wkrótce, ale to wymaga czasu, bo muszę się z samą opaską zapoznać i przygotować jak najlepiej do materiału. Tymczasem dzięki za uwagę. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jesteś moim nowym widzem oczywiście, zostawienia dzwoneczka, by nie przegapić recenzji do moich poprzednich filmów, w tym recenzji Mi jedenaście Ultra, em, oraz na moje media społecznościowe, czyli fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Dzięki za uwagę jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, udanych zakupów. Cześć!